Gdyby Pan Jezus dzisiaj zadał nam pytanie, kto dotknął mojego płaszcza? To co byśmy odpowiedzieli? Kto z was kiedyś dotknął płaszcza Pana Jezusa? Yy, no, ale jak mam dotknąć Jego płaszcza, jak na krzyżu wisi bez płaszcza, jak przyjmujemy Go w Komunii Świętej chyba bez płaszcza? Yy, no to jak dotknąć Jego płaszcza? No, to jest oczywiście takie obrazowe określenie, ale być może sygnalizuje nam, że dotknąć płaszcza Jezusa oznacza być blisko Niego, ale na tyle blisko, że wiadomo, że to jest On. I dotknięcie Go oznacza skierowanie swojej uwagi, także w sensie dotyku, więc nie tylko duchowo, ale także fizycznie, przez działanie swojej uwagi na Niego. Tak jakby uczynić Go centrum. Tak jak zawsze na Eucharystii w centrum będzie ołtarz. Nie stawiamy gdzieś go w rogu albo na chórze, tylko ołtarz jest zawsze w centrum, ponieważ tu dzieją się najważniejsze rzeczy w Kościele. Tutaj przychodzi Chrystus. Więc dotknąć Jego płaszcza może oznaczać uznać Go za centrum i iść do Niego. Iść do Niego to jest ładnie powiedziane, prawda? No idziemy, Panie, za Tobą, kroczymy za Jezusem. Tak moglibyśmy bardzo pięknie, romantycznie prawie powiedzieć, ale dzisiaj w Ewangelii jest pokazana pewna droga, kroczenie za Jezusem, które jest niesamowicie trudne. To jest troszkę tak, jakby przywiązać już nie tylko kulę do nogi, ale jakąś wielką górę. Jakby ktoś przywiązał sobie na przykład giewont do nogi i musiał iść za Jezusem. No to lekkie by nie było. I mam na myśli drogę Jaira, tego przełożonego synagogi, o którym słyszymy w Ewangelii, który najpierw sam przychodzi do Jezusa. Więc on musiał o nim słyszeć, wiedział, kim Jezus jest, no bo idzie do niego i mówi: połóż ręce na mojej córce. Więc wiedział, że Jezus uzdrawiał dotykiem, że już wcześniej dokonał cudów przywracania zdrowia. Więc mówi: przyjdź do mojego domu, połóż ręce na moją córkę, bo ona umiera. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że dwa tysiące lat temu um, służba zdrowia była troszkę słabsza niż w naszych czasach, czy leki, czy ogólnie sposób działania na zdrowie, no, był troszkę mniej rozwinięty, więc jeśli dziecko zachorowało na jakąś poważną chorobę, zwykle oznaczało to wyrok śmierci. Więc ten człowiek przychodzi do Jezusa z ciężkim sercem, mówi: Panie, przyjdź i uratuj moje dziecko, połóż na nią ręce. No więc Jezus wyrusza, idzie z nim i Jair idzie za Jezusem, możemy powiedzieć. Więc kroczy za nim. I nagle pojawia się ta kobieta, która dwanaście lat cierpi na krwotok. Swoją drogą, ile lat ma dziewczynka, którą za chwilę Jezus wskrzesi?
Też dwanaście, prawda? Czyli mamy dwanaście lat kobietę cierpiącą na krwotok i to jest pewne połączenie z tą dziewczynką. Ale o tym za chwilę, bo kobieta dotyka płaszcza Jezusa. Jezus pyta, kto mnie dotknął, czyli kto przyszedł specjalnie do mnie, kto przyszedł wierząc, że mogę coś zmienić w jego życiu na serio. I zobaczcie, bo czytamy tak, że kiedy kobieta dotknęła się płaszcza Jezusa, została uzdrowiona. Ustał jej krwotok i poczuła w swoim ciele, że jest uleczona z dolegliwości. Znaczy uzdrowienie nastąpiło przez dotyk. No i super, tylko po co w takim razie Pan Jezus za chwilę ją woła? Po co pyta, kto dotknął mojego płaszcza? Jeśli uzdrowienie się już dokonało, to czego jeszcze więcej potrzeba? To nie mogła sobie pójść ta pani po prostu do domu i tyle? Już jest zdrowa. Nie, powoli. Jezus przywołuje ją niejako do siebie, mówiąc, kto dotknął mojego płaszcza, po to, żeby powiedzieć jej jasno, córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Jezus jej mówi, wiara jest czymś, co prowadzi nas do Niego, do Jezusa i pozwala się Go chwycić. Po co? Żeby On nas pociągnął, żebyśmy mogli iść za Nim. Nie chodzi tylko o uzdrowienie. Jezus nie jest tylko lekarzem. Jasne, uzdrawiał wielu, ale jednak o wiele więcej osób pozostało chorych w czasie Pana Jezusa. Więc On nie przyszedł po to, żeby wszystkich uzdrowić, ale przyszedł, żeby powiedzieć, że uzdrawia nas wiara. Nie w tym sensie, że kto wierzy, to pstryk, prawda? Już nigdy ząb nie zaboli, już nigdy się noga nie zmęczy, albo że wątroba, prawda, będzie do, do śmierci już elegancka. Nie, niekoniecznie, ale w tym znaczeniu uzdrawia nas wiara, że przywraca naszą nadzieję do życia, kiedy przyciśnięci doświadczeniami, trudnościami tracimy nadzieję i już nam się nie chce walczyć. Mówimy, dobra, mi jest wszystko jedno, już mi jest zupełnie obojętnie, dajcie mi święty spokój. Wiara reanimuje nas, przywraca nam życie na nowo, mówiąc, nie, nie, jest sens walczyć, wstań, idź dalej. Pewne łaski, które daje Pan Bóg, są zarezerwowane tylko dla tych, którzy wstają i idą dalej. Nawet jeśli po ludzku wydaje się, nie ma sensu iść dalej, nie ma sensu walczyć, wszystko straciłem. To pewne cudowne łaski są tylko dla tych, którzy jednak wstaną i pójdą dalej. Więc to jest ta kobieta, która słyszy, twoja wiara cię uzdrowiła. Ale co z naszym Jairem? Co z tym przełożonym synagogi? No więc stoi z boku, prawda? I czeka. No i mówi, przepraszam, ale ja byłem pierwszy, prawda? To ja pierwszy Pana Jezusa zaprosiłem do domu, tu jakaś babka mi się wtrąciła, prawda? No tu Jezus się zatrzymał, rozmawia z nim. Nie, w porządku, no ja cieszę się, że ją uzdrawia, super. Tylko że moja córka umiera. Ja szanuję pani krwotok od dwunastu lat, prawda? Jest mi bardzo przykro, ale Moim zdaniem, jakby pani poczekała w kolejce i na przykład przyszła jutro do Jezusa, to chyba nic by się nie stało. Moje dziecko umiera. No więc Jair stoi z boku i czeka. I co się dzieje? W tym momencie przychodzą ludzie z jego domu i mówią, już ich mina sama pewnie wszystko powiedziała, zmarło dziecko, już twoja córka nie żyje. To już możesz Jezusa zostawić w spokoju, już go nie męczyć. No bo wiadomo, że to jest ktoś, kto uzdrawia. No ale przecież nie wskrzesi, prawda? No bez przesady. To uzdrowić, no to okej, jeszcze tam władzę ma, ale przywrócić życie, no to nie. To jest myślenie tych ludzi, jakby mieli wiarę, że Jezus może uzdrowić, ale ta wiara miała granice. Uzdrowić tak, wskrzesić, no już nie. I w tym momencie Jezus mówi dla mnie osobiście jedne z najmocniejszych słów, jakie wypowiedział do nas, do ludzi. Nie bój się, wierz tylko. Gdybym ja te słowa powiedział komuś z was, to przyszedł i powiedział, proszę ojca, bo ja mam trudną sytuację w domu, jest ktoś chory, ktoś cierpi, albo straciłem wszystkie pieniądze, albo no jest taka sytuacja bardzo trudna, nie wiem co zrobić. I ja bym powiedział, nie bój się, wierz tylko. To byście powiedzieli, no to fajnie, dzięki, nie? No to właśnie o to mi chodziło, świetna rada, nie? Myślałem, że ojciec coś powie konkretnego, prawda? Co mam zrobić, nie wiem, jaką decyzję podjąć, czy pójść w lewo, czy w prawo, a ten mówi, nie bój się, wierz tylko. No, to Bóg zapłać, prawda? Ale kiedy Jezus mówi te słowa, to nie jest to puste pocieszenie. To nie jest to takie, no wszystko będzie dobrze, idź, idź już sobie, daj mi spokój. Tylko jeśli Jezus mówi, nie bój się, wierz tylko, to znaczy, że w Jego ręku jest już rozwiązanie. W tym ręku, w tej dłoni, która za chwilę zostanie przebita na krzyżu, ale jeszcze za chwilę później ta ręka powróci i będzie błogosławić. To jest ręka, która uzdrawiała, która dawała chleb, która wskrzeszała, jak wiemy, która błogosławiła. Więc w tej dłoni Jezusa jest rozwiązanie sytuacji śmierci tej dziewczynki, córki Jaira. Jezus mówi, nie bój się, wierz tylko, to znaczy nie zatrzymuj się tak jak twoi słudzy, którzy mówią, no uzdrowić to by mógł, ale wskrzesić to nie. Jezus mówi, niech twoja wiara idzie dalej, niech wykracza poza to, co wydaje ci się naturalnie możliwe. Niech będzie w tobie szaleństwo wiary. Nie bój się, wierz tylko, idź dalej, nie zatrzymuj się. I to są słowa, które Jezus mówi dzisiaj do ciebie. Nie bój się, wierz tylko. I jasne, że możemy powiedzieć, no ta, ale moja sytuacja to jest dopiero ciężka, poważna. To łatwo jest powiedzieć, nie bój się, wierz tylko, ale wiesz, co Jezu, ja przeżywam? Wiesz, co się ze mną dzieje?
A wyobraź sobie, że tak, mówi Pan Jezus, że doskonale wiem, co się dzieje w twoim sercu, w twoim domu, w pracy, tam, gdzie jesteś. Wiem i znam twoje doświadczenia, bo są na moich barkach, na Golgocie. Wszystko, co przeżywasz, ja niosłem wtedy na plecach. Wiem, co się z tobą dzieje i mam rozwiązanie twoich problemów. Mam drogę wyjścia z twojej sytuacji. To nie znaczy, że nie będziemy nigdy chorzy, że będziemy zawsze młodzi, piękni i bogaci. No nie, bo ostatecznie Pan Jezus też tak się zdarzyło, że umarł. Ale jest zmartwychwstanie, jest rozwiązanie, że tak powiem, problemu śmierci. Ale prowadzi tam jedna droga, wiara, czyli ufność, że Jezus jest Panem. I teraz, kiedy Jezus mówi do Jaira, nie bój się, wierz tylko, rusza sam i idzie do domu. I co ma zrobić Jair, ojciec? No owszem, nie pójdzie do sklepu, prawda, albo do kolegi. Jasne, że będzie wracał do domu, no bo tam jest jego dziecko, które zmarło. Ale pytanie jest jedno. Czy Jair idzie na pogrzeb, czy idzie na spotkanie swojego dziecka, które Jezus może wskrzesić? Czyli czy Jair idzie wciąż za Jezusem? Czy wciąż ufa, że Jezus może coś zmienić? I sądzę, że tak było, że Jair przyjął to słowo, nie bój się, wierz tylko. Kiedy Jezus przychodzi na miejsce, wskrzesza dziewczynkę i wszyscy są zszokowani. Więc ta liturgia dzisiaj zadaje pytanie nam, zadaje tobie pytanie, czy idziesz za Jezusem? I mówimy, nie, no jasne, oczywiście, ale czy idziesz z Nim też tak jak Jair, który usłyszał, twoje dziecko umarło, twoja nadzieja umarła, nic nie da się zrobić, twoja sytuacja jest beznadziejna. I wtedy Jezus ci podpowiada, nie bój się, wierz tylko. Nic się nie stało takiego, czego ja nie mogę zmienić, czego nie mogę przekształcić na dobro, na dobre owoce. Ale czy pójdziesz za mną? Czy pozwolisz się pociągnąć słowem? Czy uwierzysz, że jest rozwiązanie? Niech Pan obdarzy was pokojem.